Dzień dobry, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w studiu meczowym przed spotkaniem z Lechią Gdańsk. W dzisiejszym materiale opowiemy Wam między innymi co słychać w naszym zespole, przedstawimy Wam historię pojedynków K G H M Zagłębie Lubin z Lechią Gdańsk oraz opowiemy o najważniejszych ciekawostkach związanych z naszym dzisiejszym rywalem. Zapraszamy do oglądania. Podczas przerwy reprezentacyjnej Miedziowi przygotowywali się do meczu z Lechią Gdańsk na własnych obiektach. Ponadto rozegrali sparing z Górnikiem Zabrze wygrany pięć do trzech. Spotkanie to dla nas nie zaczęło się dobrze, gdyż goście bardzo szybko wyszli na dwubramkowe prowadzenie, ale Miedziowi za sprawą Patryka Szysza, Filipa Starzyńskiego i Karola Podlińskiego zdołali odrobić straty i wyjść na prowadzenie trzy do dwóch. Jeszcze przed przerwą Bartosz Nowak strzałem zza pola karnego doprowadził do remisu i po pierwszych czterdziestu pięciu minutach oba zespoły schodziły z wynikiem trzy do trzech. Po zmianie stron dał znać o sobie Karol Podliński, który wpakował rywalom kolejne dwa gole, notując hat-tricka i finalnie spotkanie zakończyło się zwycięstwem Miedziowych pięć do trzech. Jak podopieczni Martina Szeweli wracali po przerwie reprezentacyjnej do rozgrywek? Delikatnie mówiąc, nie jest lekko. W tym sezonie mieliśmy trzy takie przerwy. Nasz bilans to dwie porażki z Rakowem i z Legią, obie w stosunku jeden do dwóch oraz remis ze Stalą Mielec dwa do dwóch. W tym przypadku możemy sparafrazować powiedzenie, że do czterech razy sztuka, zwłaszcza że w spotkaniach z Lechią Gdańsk ostatnio idzie nam naprawdę bardzo dobrze. No właśnie, w ostatnich siedmiu ligowych pojedynkach z gdańszczanami jesteśmy niepokonani. Co prawda pięć z tych siedmiu spotkań kończyło się remisami, a jeśli wygrywaliśmy, to zawsze w stosunku jeden do dwóch. Jeśli chodzi o całkowity zarys historyczny pojedynków K G H M Zagłębia Lubin z Lechią Gdańsk, to dotychczas rozegraliśmy trzydzieści trzy spotkania, szesnaście z nich wygrała Lechia, dziewięć razy padał remis, a osiem razy górą byli Miedziowi. Mamy nadzieję, że również dzisiaj podopieczni Martina Szeweli zdołają nieco podreperować ten cały historyczny bilans oraz dopisać sobie bardzo ważne trzy punkty do tabeli.
Reprezentacyjna przerwa zakończona, wraca więc P K Ekstraklasa, a wraz z nią do gry wracają Miedziowi. W ramach dwudziestej trzeciej kolejki zespół K G H M Zagłębia wyjedzie do Gdańska, gdzie zmierzy się z miejscową Lechią, dlatego tradycyjnie sprawdźmy, co słychać w zespole naszych dzisiejszych rywali. Trzeba przyznać, że gdańszczanie bardzo dobrze radzą sobie w obecnych rozgrywkach. Co prawda mieli słabsze momenty, jak chociażby seria czterech porażek z rzędu na przełomie listopada i grudnia, jednak obecnie podopieczni Piotra Stokowca ustabilizowali już swoją formę i w ostatnich sześciu ligowych pojedynkach aż czterokrotnie zgarniali komplet punktów. Dzięki temu lechiści przerwę na kadrę spędzili na miejscu tuż za podium, ze stratą jedynie czterech oczek do trzeciego Rakowa Częstochowa.
Od kilku sezonów piłkarzem, z którym kibice kojarzą Lechię Gdańsk, jest na pewno Flavio Paixão, kapitan Lechistów w obecnych rozgrywkach już dziewięć razy pokonywał bramkarzy rywali, a ponadto dorzucił do tego trzy asysty. W ostatnim czasie trzydziestosześciolatek przedłużył swoją umowę z klubem. Jego celem na najbliższe miesiące jest przekroczenie bariery stu strzelonych goli na ekstraklasowych boiskach. Warto również zwrócić uwagę na Conrado, brazylijskiego skrzydłowego, który również jest jednym z najważniejszych zawodników w układance trenera Piotra Stokowca. On na swoim koncie ma już trzy ligowe trafienia, a także cztery ostatnie podania. Nie możemy również zapomnieć o tym, że w barwach Lechii występuje trzech zawodników, których w przeszłości mogliśmy oglądać w naszym zespole. Mowa oczywiście o Rafale Pietrzaku, Jarosławie Kubickim i Bartoszu Kopaczu. Jeżeli zaś chodzi o graczy, których występ w dzisiejszym meczu stoi pod znakiem zapytania, no to z pewnością do tego grona należą Joseph Ceesay oraz Michał Nalepa, którzy w marcu zmagali się z urazami. Dziś możemy być pewni tego, że naprzeciw siebie staną dwa zespoły, które celują w jak najwyższe miejsca, dlatego spotkanie od pierwszych minut zapowiada się bardzo ciekawie i wyrównanie, zwłaszcza jeżeli przypomnimy sobie mecz rozgrywany przed rokiem, w którym w starciu obu tych ekip padł wynik cztery do czterech.
Szanowni Państwo, przed nami mecz dwudziestej czwartej kolejki rozgrywek P K O Ekstraklasy. Lubinianie udają się do Gdańska. Do Gdańska, gdzie szkoleniowcem jest trener, no właśnie, znany w Lubinie między innymi z fajnych marynarek, niezłych butonierek, okularów i charakterystycznej rudej czupryny. Zapraszam na ciekawostki historyczne związane z drużyną naszego najbliższego rywala. Lechia Gdańsk, czyli nasz najbliższy przeciwnik, nigdy nie był mistrzem Polski. Ma siedemdziesiąt pięć lat historii, czyli podobnie jak Zagłębie Lubin. Rok założenia tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty i na tym można powiedzieć analogie się kończą. Dwukrotny zdobywca Pucharu Polski, dwukrotny zdobywca Superpucharu Polski, no i co ciekawe, dwukrotny zdobywca trzeciego miejsca w najwyższej klasie rozgrywkowej. Początki, tak jak powiedziałem, sięgają lat tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty czterdziesty szósty, kiedy to w Gdańsku powstawała pierwsza drużyna sportowa. Rok później, czyli w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym, klub zmienił nazwę na Lechia. Lechia zapożyczona z Lwowa, z Lechii Lwów, ponieważ w tamtych czasach na tereny dzisiejszej Polski, na tereny dzisiejszego Gdańska przybywało wielu uchodźców, wielu, e, jakby emigrantów, którzy powrócili na stare ziemie, e, polskie. No i większość z nich grała właśnie w drużynie Lechii, stąd przyjęcie takiej nazwy. Lechia Gdańsk debiutowała w najwyższej klasie rozgrywkowej już cztery lata później, w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym. No i pierwszy mecz no nie mogą zaliczyć do udanych. Przegrana w Krakowie z miejscową Cracovią pięć do jednego. Bramkę kontaktową z rzutu wolnego zdobył Piotr Nierychło.
Powiedziałem już, że Lechia Gdańsk w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym zajęła trzecie historyczne miejsce w najwyższej klasie rozgrywkowej, no ale następne lata nie były dla drużyny z Gdańska zbyt udane. Klub balansował pomiędzy najwyższą klasą rozgrywkową, czyli pierwszą ligą, nie było wtedy ekstraklasy, no a drugą ligą. No i zmieniło się to na początku lat osiemdziesiątych w sezonie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim trzecioligowa wówczas Lechia Gdańsk przechodzi pod rękę prywatnego inwestora, który pompuje prywatne pieniądze. No i widać, ten aspekt finansowy ma przełożenie na płaszczyźnie sportowej. Lechia Gdańsk awansuje do drugiej ligi i równolegle odnosi sukcesy w Pucharze Polski. Wygrywa bardzo często, dochodząc do samego finału, który również przypieczętowuje zwycięstwem i dochodzi do Superpucharu, w którym pokonuje, a przypominamy, to jest drugoligowy zespół, mistrza Polski Lecha Poznań jeden do zera w nagrodę reprezentuje nasz kraj w rozgrywkach europejskich pucharów, występując w Pucharze Zdobywców Pucharów. Los nie był łaskawy dla drużyny Lechii, jeżeli chodzi o Puchar Zdobywców Pucharów. Gdańszczanie trafili na Juventus Turyn, który w tamtym czasie miał pięciu reprezentantów kraju w swoim składzie. Pierwszy mecz w Turynie zakończył się porażką biało-zielonych zero do siedmiu. Rewanż niestety również nie był udany. Lechia Gdańsk przegrała u siebie dwa do trzech w Gdańsku. No mimo wszystko to była udana, krótka przygoda. Lechia mogła zapre-, zaprezentować się na europejskim podwórku. No doświadczenie, które zebrało, no nie pomogło w następnych latach. Lechia w kolejnych sezonach zniknęła z mapy Ekstraklasy, zniknęła z mapy pierwszoligowej i powróciła dopiero w nowym milenium w szeregi najlepszych. Powiedziałem przed chwilą, że Lechia Gdańsk straciła na długie lata miejsce w piłkarskiej elicie, no ale zapomniałem o jednej rzeczy. W sezonie dziewięć pięć dziewięć sześć nastąpiła fuzja Lechii Gdańsk z Olimpią Poznań, czyli trzecią drużyną z Poznania, i tym samym kluby dogadały się co do tego, żeby pod jedną nazwą Lechia Olimpia występować w najwyższej klasie rozgrywkowej. No ten projekt nie okazał się sukcesem mimo wszystko. Pomimo potencjału sportowego, który był zarówno w jednej, jak i w drugiej drużynie, bo patrząc na składy zarówno w Olimpii Poznań, jak i w Lechii Gdańsk, było kilku ciekawych graczy. Co ciekawe, jeden do dzisiaj pracuje w Akademii Piłkarskiej K G H M Zagłębie, Marcin Ciliński. Marcin Ciliński, który wystąpił jako zawodnik w dziewięćdziesiątym piątym roku tutaj na boisku w Lubinie w meczu Lechii Olimpii z Zagłębiem Lubin. Gospodarze, czyli Zagłębie, wygrało to spotkanie trzy do zera, a Marcin Ciliński wystąpił przez całe dziewięćdziesiąt minut. Jego kolegami z zespołu był między innymi Piotr Wojdyga, Marcin Janus, Krzysztof Sadzawicki, Grzegorz Motyka, Tomasz Unton, Arkadiusz Bąk, czyli późniejszy król strzelców piłkarskiej Ekstraklasy, Grzegorz Król, Sławomir Suchomski i jeden z pierwszych czarnoskórych zawodników w piłkarskiej Ekstraklasie, Emanuel Tetech.
Patrząc na składy i jednego, i drugiego zespołu, widzimy kilka znajomych nazwisk, chociażby Jarosława Kubickiego, który jest wychowankiem zespołu z Lubina. Widzimy również nazwisko Bartosza Kopacza, który jeszcze w tamtym sezonie reprezentował barwy miedziowych. No, wspomniałem już o trenerze Stokowcu, no ale jest jeszcze kilka nazwisk, które przychodzi mi do głowy, kiedy myślę wspólni zawodnicy Lechii, wspólni zawodnicy Zagłębia Lubin. Między innymi Artur Andruszczak, który pewnie przygody w Lubinie nie będzie miło wspominał, ale i Jacek Manuszewski, którego sylwetkę przedstawiliśmy ostatnio na naszej stronie internetowej. Jacek Manuszewski, który występował przez dobre kilka lat w barwach miedziowych. To także Adam Buksa, który właśnie z Lechii przychodził do Zagłębia, no i z Zagłębia odchodził do Pogoni Szczecin. To także Bartłomiej Pawłowski, Rafał Pietrzak czy Patryk Tuszyński. No oni także występowali zarówno w jednym, jak i w drugim zespole.
Materiał, zostawcie po sobie jakiś ślad w postaci lajka, subskrypcji lub komentarza. No właśnie, jestem bardzo ciekawy, jakim wynikiem zakończy się dzisiejsze spotkanie K G H M Zagłębia Lubin z Lechią Gdańsk. Typujcie w komentarzach. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję i widzimy się punktualnie o dwudziestej zero zero przed telewizorami. Cześć!